Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy dzisiaj przygodę z Supralandem. Po tym jak nam się udało otworzyć te drzwi tutaj oto, używając magicznych mocy baterii, teraz możemy w końcu przejść przez nie i zobaczyć, co nam się tam dalej tak naprawdę chroni? Skrywa, chciałem powiedzieć. Ale to zaraz się przekonamy, moi drodzy. Póki co zapraszam was do subskrypcji kanału. Wystarczy, że klikniecie przycisk poniżej tego filmu i już to wykonacie. My natomiast tutaj już wchodzimy, żeby poeksplorować trochę ten teren, zobaczyć, co się dzieje. Na przykład ogarnąć, że tutaj kolejna bateria nam będzie bardzo potrzebna, żeby móc przenieść się dalej. I być może nawet kolejne kowadło. Z tego co widzę, to nie będzie takie hop siup, żeby tutaj przeskoczyć dalej. Teraz pytanie brzmi... Oj, wziąłem sobie tą kostkę, to chyba mogłem coś zepsuć po drodze. Zresztą to jest dobre pytanie, bo w sumie, czy jeżeli postawię tutaj tę kostkę, to te drzwi się nie zamkną na przykład? No spróbujmy. Czy zaraz, te drzwi będą otwarte tak czy siak, ja mogę wziąć tą kostkę i kowadło ze sobą. To nie powinien być problem. Wow, kowadło poleciało. Teraz spróbujemy je tak przeturlać może troszkę, żeby nie musieć dwa razy iść. Wiecie, czasami, jak to się mówi, to leniwi zawsze byli najważniejszymi wynalazcami i innowatorami, bo im się nie chciało i tak teraz mi się właśnie nie chce. Gdybym tylko mógł wózek wynaleźć w tym świecie. Oj, zgubiłem kowadło. Chyba. Gdzie ono jest? Halo, halo. O, tam poleciało, co za kurczę zwinne kowadło. Dobra, tyle już dojdę na dwa razy, to się też nic nie stanie, jeżeli troszeczkę się tutaj poruszam. Zrobimy sobie tak, ustawimy sobie kowadło i tak się muszę wrócić, właśnie do mnie dotarło. Bo przecież muszę jeszcze wziąć bateryjkę. Tutaj jej nie ma, więc będę musiał wziąć baterię z tamtego miejsca. O ile rzecz jasna w ogóle pozwoli mi tamten mechanizm na wzięcie tej baterii. Teraz się zastanawiam, czy mogę ją tak po prostu wyjąć? To nie będzie problem? Mogę, mogę. Wszystko pozostanie otwarte tak jak było. Nie ma najmniejszego problemu w tej kwestii, to dobrze. Już się obawiałem, że wszystko się, nie wiem, pozamyka, powyłącza. A tak to po prostu mogę bateryjkę tutaj wstawić i mieć działający system. Proszę bardzo, wszystko funkcjonuje jak należy. My lecimy przez tą ściankę i jesteśmy już tutaj z kolei. Zobaczmy, to powinniśmy móc otworzyć naszą energię. O, może jednak nie. Myślałem, że będziemy w stanie, ale wychodzi na to, że to jest jednak zbyt trudne w tym przypadku. No dobra, tutaj mamy wyjście do niebieskiej krainy, ale ono jest... A mogę to otworzyć? O, to jest też zbyt ciężkie. Natomiast mogę tutaj wyskoczyć i zobaczyć, czy z góry czegoś tutaj nie ma. Niestety. Spróbujmy jeszcze raz. Tego się w ten sposób nie da. Czy jestem w stanie to jakoś może rozgrzeć do czerwoności? Nie, wychodzi na to, że nie. Co tam w ogóle ciekawego jest? Tam jest przycisk. Ten przycisk nam otwiera z kolei ten tutaj włas, tę rurę nam udostępni do działania. No takie łatwe to nie będzie. Trzeba było uderzyć w to tak na wszelki wypadek, żeby pokazać, kto tutaj rządzi w tym miejscu. Natomiast my musimy sobie odszukać innego miejsca. O, tutaj ktoś ma swoje własne boisko treningowe. Proszę bardzo, być może chłopaki z klubu piłkarskiego tutaj trenują. Kolejne miejsca na baterię. To też coś znaczy. Co się dzieje tutaj? Jak się to włączę? A, to mogę obrócić sobie w takim wypadku tenże oto rurę tak naprawdę. Chciałem powiedzieć wystrzeliwaczkę, ale to, żeby to wystrzeliło, to muszę najpierw kliknąć. Co to wystrzeli w ogóle? Aha. Gol!
Przestań próbować, to nie czyni z ciebie gracza rangi Diament 3. No przepraszam bardzo, ale właśnie strzeliłem bramkę, moi drodzy. Mieszka tu najlepszy gracz w historii Super Bowl. Czekaj, może tak, z przodu, o. Jesus, ile oni mają do powiedzenia. W końcu będzie musiał wyjść z domu. To naprawdę jego dom? Nie mogę uwierzyć, że go znaleźliśmy. Wow, diament trójka. To był to jedyny gracz, który zdobył rangę potrójny diament. Najlepszy gracz w historii Supraballu. Tak bardzo go kocham. W końcu będzie musiał wyjść z domu. No to nie jest powiedziane, że będzie musiał. Znam takich ludzi, co nie wychodzą przez długi, długi czas. Czy my tutaj nie byliśmy? W takim terenie mam wrażenie, że byliśmy tutaj wcześniej, ale nie pamiętam tego boiska. Okej, to diament potrójny, co? O, <laughs> haha, i co teraz? Co się stało z rangą diament 3? Ranga mu się zmieniła? Jaka jest jego nowa ranga? Jaką ma teraz rangę? No to jest dobre pytanie. Na pewno nie diament 3. A może teraz mogę to obrócić do góry nogami? Nie wiem, że mogę to wstawić z powrotem. I on nie chce wyjść, bo się pewnie boi tych ludzi. On się w ogóle odwraca nawet do nas. Nie, myślałem, że się odwrócił do nas plecami. Trzeba mu pewnie zmienić rangę, żeby się chłopak przestał bać wychodzić. A co się jak tutaj strzelę? Nic się nie stanie. Okej, dobrze wiedzieć. Czyli tak, innymi słowy, gdzieś trzeba będzie tą rangę ogarnąć mu, żeby potem móc go wyciągnąć. O, co mnie zaczęło przyciągać? Interesujące. Coś mnie tutaj... O, hopsa! Nie, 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 nie chcę spaść. A, fuck. Tam jest coś metalowego. Interesujące to jest. Gdybym mógł tylko tak sobie się upewnić, czy mogę tutaj... Nie, to mi nic nie daje. Spróbujmy jeszcze raz, może gdzieś tu. No niestety to jest nie takie łatwe, ale nie wiem, czy w ogóle jest cokolwiek na tym dachu, co ja bym chciał. Tam ktoś siedzi w ogóle na tym. No ktoś się znajduje w ogóle na tym kominie. Nie wiem się czym tam, kurczę, wspiąć tak naprawdę. Porynnie? Ej, porynnie mogę przecież. Hopsa! Udało się. Siemanko. To jest święty Mikołaj, któremu się coś bardzo nie powiodło w życiu. To bardzo smutne, ale możemy czapkę mu zabrać i możemy wskoczyć do tego domostwa, proszę bardzo. Halo, dzień dobry! Się chłopak przestraszył. Możesz pozbyć się tych dziewczyn dla mnie, ale nie robiąc im krzywdy? Zdradzę ci sekret Supraballu. Kochają moją suprarangę. Mogę, tylko muszę najpierw... Okej, otworzyłem sobie drzwiczki. One nie wbiegli. One nie wbiegły, chciałem powiedzieć. Tam jest jeszcze jeden facet przy okazji, tam nie są same kobiety. Cokolwiek za posąg to jest. Koleś hakuje przy okazji coś w Matrixie. To nie brzmi... Co to za jakieś, kurcze, eliksirowe książki? I nawet jakieś magiczne. On chyba jest przy okazji magiem tak naprawdę. Dobra, pytanie brzmi, gdzie ja mu tą rangę wyczasnę? W sensie, bo ja wiem, co mam zrobić, tylko myślałem, że może w domostwie jego znajdziemy jakieś coś takie, co pomoże nam w podmienieniu tej rangi, no ale najwyraźniej nie. Musimy wyjść na zewnątrz. Chyba ja drzwi mu otwarłem, mam nadzieję, że te ziomki nic nie zrobią w związku z tym. Co się stało z rangą Diament 3? No proszę bardzo, pyk.
Już nie jest na diamencie? No już nie jest, nie jest. Jaką ma teraz rangę? Tego się dowiemy za chwilę. Może da się to jakoś przemalować czy coś. Na razie to po prostu położę tutaj po dach. Tego dalej nie mogę otworzyć, więc chodźmy poszukać jakichś informacji na temat tego, jaką rangę. Znaczy, jak rangę mu zmienić. Ciekawe jest też w sumie to urządzonko. Jest o tyle ciekawe. Oj. Mogę sobie strzelać. I wszystko fajnie. Czy ta żółta piłka mi się czegoś przyda? Wolę ją zgarnąć mimo wszystko. Zobaczymy, może się do czegoś przyda. Pytanie brzmi, czy mogę też gdzieś wystrzelić tę w inną stronę. Ej, tutaj w ogóle jest jakaś dosyć spora konstrukcja. Ale na nią nie mam jak kompletnie wyjść. Nie potrafimy tak się unosić niestety. To też nie jest metalowe, więc nie ułatwia nam to sprawy. Dobra, pójdziemy sobie na wprost po prostu. Mam żółtą kulkę, więc jestem zadowolony. Tutaj bateria się przyda. Kurczę, tutaj będzie trochę do zrobienia jednak pod tym kątem. Boję się, że ta żółta kulka mi nie pomaga w tym momencie. Nie wiem, czy próbowałem kiedykolwiek uderzyć nią jakiegokolwiek przeciwnika. Jestem ciekawy, czy to zadaje jakieś sensowne obrażenia. Dobra, tutaj sobie weszliśmy. Tu jest nam całkiem fajnie. Czy tutaj coś jest? Kowadło kolejne, okej. Czyli już wiem, że do czegoś nam to będzie potrzebne. Czy jestem tutaj w stanie do góry wyjść? Nie. Tutaj to już jest drewniane niestety. Tutaj jest też z kolei ta kładka, która nam pozwoli się przetransportować, ale najpierw musimy w ogóle rozkminić, do czego ją podłączyć. Zobaczmy więc tu. Tu jest kolejna rura. Oczywiście możemy się po niej wspiąć, ale na razie nie możemy jej otworzyć, jest zbyt ciężka. Więc to sobie zostawimy na razie z tyłu. Popatrzmy, co tu jeszcze możemy zrobić. Musiało się to włączyć jakimś cudem. No dobra. Tutaj coś ciekawego jest. A proszę bardzo, sekretne miejsce. A dlaczego by nie? Ilość regeneracji. Prawie do full się niedługo regenerujemy. Nie mamy może zbyt dużo życia w ogóle. Ale tam też coś jest. A proszę bardzo. To czy my damy radę tam w ogóle się wbić? Wydaje mi się, że to może być trochę trudne. Nawet jeżeli położę tutaj kostkę, to wyskoczenie tam to jest no bardzo trudne zadanie. Ale spróbujmy. Położymy kostkę. Nie. Nie jestem w stanie tego sięgnąć w taki sposób. A może tak jakbym z nabiegu? Znaczy no, jestem w stanie tutaj wskoczyć, ale co dalej? Wtedy to nie jest metal, żebym się mógł do tego przyciągnąć tak po prostu. Tutaj, o, kurczę, udało się. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że nam się tutaj uda to zrobić. Kliknijmy to. Nie jestem pewien, co właśnie robię w tym momencie. Tu jest też kolejne ten kowadło. Nie wiem, po co nam tyle kowadeł, to jest kolejne pytanie. Pewnie po to, żeby połączyć wszystkie ze sobą linie, nazwijmy to liniami energetycznymi.
Tylko że na razie to my nie mamy w ogóle baterii. To jest dużo większym problemem. No ale jak mamy kowadło jedno, to można by je na razie zbierać w tym miejscu. Gdzieś tam było jeszcze drugie. Te drzwi otworzę w ten sposób? Niestety nie. Bo jestem dosyć wysoko. Jakbym tak na czubek się dostał, to bym mógł zerknąć, co się tutaj jeszcze ciekawego wydarzy. Chyba wróćmy się na razie tam. O, przepraszam bardzo. Kowadło niech zostanie. Chryste panie. Stój spokojnie. Tam jest bateria. Okej, może jak dam radę... A, dobra, wiem co muszę zrobić. Chodź tu, piłko. Troszkę wyżej to wycelujemy. Tak, żeby strącić tą baterię. Elegancko. Nie tam! O nie. To może być duży problem. Dobra, możemy zastartować na szczęście. Uuu, się przestraszyłem, że sobie zawaliliśmy teraz tą lokację. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Okej, poleciała. Fantastycznie. Teraz możemy sobie tą bateryjkę zgarnąć szybko. Teraz pytanie brzmi. Gdzie? A co tam w ogóle jest? Czy tam jest kolejna bateria? Chociaż? Nie jestem pewien, co to jest, szczerze mówiąc. Nie, to chyba w ten sposób nie strącimy. Bo na razie mamy tą jedną, więc spróbujmy z tą jedną coś zdziałać. Potem spróbujemy ogarnąć mu tą rangę. Może tam gdzieś przy okazji w którymś z domostw to się otworzy. Okej, mamy prąd. Fajnie. Możemy go jakoś tutaj na tyle daleko, ile się da. Właśnie, żeby tutaj dotrzeć jakoś. A tyle jestem w stanie. Potrzebujemy totalnie jeszcze jednego kowadła. Ale wydaje mi się, że je widzieliśmy gdzieś tutaj w tych ruinach. O, proszę bardzo. Mamy dwa kowadła, to już jest spokój. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej. Wszystko fajnie, tylko czy ja tam wbiję? W sumie jakbym kostkę postawił. A zaraz, ono to już nie musi być otwarte potem. Znaczy, że się raz otworzyło. Okej. Dzień dobry. Przegrałem zbyt dużo rankingowych meczów, spadłem na brąz dwójka. Dziewczyny już się mną nie interesują. Dam ci cenne informacje, jeśli sprowadzisz mi kilka dziewczyn. Jestem w stanie to dla ciebie zrobić, kolego. Zaraz, a ten przycisk to co? On się chyba już automatycznie... O, tu jeszcze gąbka jest. Interesujące. Gąbkę też sobie weźmiemy. Myślę, że będę składował wszystko przy baterii. W ten sposób nie zapomnę, co gdzie jest. Ziomek, biorę twój brąz 2. Idę zamienić z tamtym kolesiem. Mam nadzieję, że nikt nie ma przeciwko temu nic. O, o. Proszę bardzo, pyk.
Tylko brąz 2, co za przegryw? Ranga mu się zmieniła? <laughs> Papa, i wszyscy poszli. Dzięki, teraz podzielę się z tobą moim sekretem. Aby polecieć bardzo daleko, uciekaj od szybkiej piłki, kiedy ją złapiesz, użyj swojego potrójnego skoku. Aby polecieć bardzo daleko, uciekaj od szybkiej piłki. I kiedy ją złapiesz, użyj swojego potrójnego skoku. Że niby jak? Że niby co? Uciekaj od szybkiej piłki? Ale że... Zaraz, zaraz. To jest bardzo dziwne. Dobra, załóżmy, że to włączę, no i kiedy ją złapię, użyj potrójnego... Nie, to mi się nie wydaje, żeby tak miało być. Kurde, poleciało tam gdzieś. Dobra. Ej, to nawet do tego. A już myślałem, że do kostki, do naszej gąbki to się też podłączyło, ale nie. Nie jestem pewien, czy rozumiem dobrze kwestię tej szybkiej piłki. Ale zobaczę, czy nam się to przyda gdzieś później. Kolego, mam dla ciebie fantastyczną rangę, zobacz. Lol, chciałbym, żeby to była prawda, ale dzięki. Dam ci wskazówkę. Mokra gąbka i ruchoma platforma mogą przewodzić prąd. Mokra gąbka i ruchoma platforma. No mamy gąbkę tutaj, tylko teraz trzeba ją jakoś zamokrzyć jeszcze. I mnie wciąż zastanawia, co tam jest. Ja tam coś widzę, to jest chyba też jakiś przełącznik? Tak naprawdę? Trzebałbym piłki, kurczę, znowu. Wygenerujmy sobie piłkę. Spróbujemy tam wystrzelić. Drewno 1, co? Dzięki, koleś, doceniam. A ja ci, kurde, pomagałem. Bałem się, że tak to nie zadziała, niestety. A jakbym tak odbił to w ten sposób, spróbujmy. Coś tam uderzyłem, ale co to było? Biorąc pod uwagę, że nie drgnęło, to raczej nie wydaje mi się, żeby to było to. No dobra. My idziemy natomiast tutaj do mokrej gąbki. Ona tak po prostu nie przewodzi prądu. Musiałoby być to. Ale ona nie jest mokra jeszcze. Dobra, czy gdzieś możemy ją możemy chyba, gdzieś tutaj były mokradła, mam wrażenie. Nie mylę się chyba, albo mylę się? Mam taki jakby... Taki przebłysk, który mi mówi, że gdzieś tutaj było coś mokrego. Może ze złej strony do tego podchodzę. W każdym razie wtedy będziemy mogli to uruchomić. Tylko kto wie, co wtedy możemy aktywować. Chyba tamto coś. Dobra. Najpierw musimy zamoczyć gąbkę po prostu. Zamoczyć gąbkę. To nie tutaj. Tutaj chyba na dole. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tylko czasem tu potem wyjdę z powrotem. O nie, stój.
Chyba trzeba będzie aktywować coś, żeby to się udało. Ale jest tam faktycznie woda. Geronimo! O! Proszę bardzo, zamaczamy gąbeczkę. Piękna, żółta się zrobiła. Teraz brzmi pytanie, a tutaj chyba po prostu można włączyć guzik i zadziała, co? Tak. No i fajnie. Niech sobie to działa. Ja tu jeszcze się przejrzę temu, co tu jest w tych terenach. Bo to tak się wydaje, jakby coś jeszcze prosiło się o to, żeby tu było. O! What the... Zabawka skrypty! Blondyn skrypty nie miał kciuków. Zmarł krótko po tym, gdy to zauważył. Zabrałeś jego małą zabawkę, która wygląda jak on. Wszystkie pamiątki po poległych bohaterach znajdziesz w swoim domu. Okej. Tutaj widzę nawiązanie do Fallouta. Supraland się bardzo lubi z tymi wszystkimi nawiązaniami i tak dalej. No są one na tyle niewielkie, że żaden problem. Tylko czy ten zabawka z krypty nam kiedykolwiek zniknie teraz? O to jest pytanie. Czy nam będzie już towarzyszyć? Okej, zniknęła. Hopsa, mamy mokrą gąbeczkę, więc ciśniemy dalej. Tylko żeby ją nie wysuszyć za bardzo. No, trochę kapie co jakiś czas. Dobra. Dobra, mokrą gąbkę położymy tu. Zaraz, pyk. Siedź spokojnie. I tutaj też wejdziemy, zobaczymy, jak to pojedzie tak naprawdę. Ej, gąbka została! Czy my zabiliśmy kogoś przy okazji? Nie no, chyba nie. Dobra, tą gąbką to chyba musimy jechać razem jednak. Wywołajmy z powrotem maszynkę. Też nie jestem pewien. Może po prostu jak ją zostawię? To może być problematyczniejsze niż myślałem, ale gąbka tutaj będzie. Wypadałoby gdzieś tutaj sprowadzić kolejną rzecz, żeby z tym połączyć. Tylko że to będzie tylko na chwilę tak naprawdę. Chociaż zaraz, czy to nie chodzi po prostu o to, żeby to tam było tak najzwyczajniej w świecie i tyle? Tylko że ja tam nie sięgnę aż daleko. Tutaj jeszcze jestem, powiedzmy, w stanie rzucić to kowadło. Ja też jestem w stanie trochę przewodzić prądu. I tam będzie gąbka. A czy to nie będzie za mało miejsca, żeby do czegoś doprowadzić tak naprawdę? Pyk. Okej. Ja przewodzę. Ale to mi się nie wydaje, żeby przewodziło. Wiem, że tu musimy włączyć tutaj coś. Dobra, zobaczmy jeszcze. Może jakieś kowadło gdzieś mamy do... Ale zaraz, a może w ogóle trzeba by to tutaj gdzieś połączyć ze wszystkim? Co jakbym zrobił przewodzenie tak. Potem wziąłbym to, żeby przewodziło jak najbardziej gdzie się da tylko. Choćby tutaj. No tak, tylko że co z tego, jak to pojedzie z powrotem, to pojedzie tędy. No chyba, że położę to tu i po prostu kliknę na tym, żeby wróciło. Może coś się aktywuje?
A, to wystarczy teraz, że jest po prostu mokre, to już nie ma większego znaczenia. To przewodzi tam wtedy na full. Tylko czy jestem w stanie to zatrzymać w tym miejscu? Oto pytanie. Jestem w stanie to zatrzymać. Trochę dalej bym potrzebował, co prawda. Chociaż w sumie... Okej, proszę bardzo, elegancko. Tu się połączyło. Tutaj też przewodzi wszystko. Mną, że tak powiem. Tylko co z tego? To musi dotrzeć aż tam. A to jest dopiero problem. Jakby tutaj wszystko połączyliśmy. Żebyśmy gdzieś tu połączyli. Wtedy to się uaktywni, ale to tylko na chwilę będzie uaktywnione wtedy. Dobre pytanie, czy nam to coś da tak naprawdę. Tak się to wtedy włącza. Czy tam coś jest do włączenia? Może byśmy zrobili w ten sposób. O, może nam coś da. Faktycznie. Nie wiem, czy tam jest coś do strącenia, czy nie. Teraz trochę strzelam, że tak właśnie jest. No ale... A nie, to po prostu bateria by się wygenerowała. Okej, to nieważne. Nie, kurde! A, zły guzik. Pomyłeczka mała, już to naprawiamy. Chcemy, żeby ta kostka stąd wyleciała tam do góry. Dobra, szybko do góry, szybko. Hop, hop. Teraz, żeby nie zrobić tego samego błędu. O! Poleciało, ale nie mam pojęcia, czy to cokolwiek zrobiło. Poza tym, że ta kostka tam wpadła. No fajnie, że ona tam jest, tylko co z tego? No zobaczmy, co jeszcze możemy zrobić tutaj. No tutaj oczywiście połączyć te miejsca ze sobą. Wtedy nam się być może to otworzy automatycznie. Wystarczy chyba, że tylko raz to zrobimy. Pytanie brzmi, czy tam coś jest. Mogę na przykład przesunąć to. O kurde, okej. A może żółtą piłką to możemy przebić? Kto wie. Spróbujmy ogarnąć żółtą piłeczkę. Ona jednak jest bardziej taka fizycznie namacalna niż nasze pociski. Więc może być bardziej w stanie to jakoś przepchnąć. Bo potrzebujemy, żeby to chyba... Nie wiem, czy ma to chcę zrobić teraz na tym myślę, ale spróbujmy. Nie. Totalnie nie.
Czekaj od szybkiej piłki. No to jest też dobre pytanie, o co chodziło z tamtym, no nie? Dobra, a zobaczmy, może spróbujemy troszkę w inny sposób to zrobić. W sensie wciąż z tą piłką i używając jej. Tamto też coś aktywowało. Próbuję sobie przypomnieć, o co chodziło z tamtym. Czy to przesuwało te drzwiczki po prostu tutaj? Teraz, żebym pamiętał, jak my tam wbiegliśmy w ogóle. Jakoś stąd przeskoczyliśmy tam. Tak, tutaj się udało fajnie. Nie, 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 nie chcemy spaść, nie. Dobra. A, cholera. Dobra, jeszcze raz. Te elementy akurat są stosunkowo nieprzyjemne. Pyk. Dobra, i teraz tak, jak tutaj kliknę. Dobra, wchrzanić tą kostkę. Nie mam żadnego pojęcia, co się zmienia. To chyba po prostu nie działa jeszcze w tym momencie, tak naprawdę. To jest trochę problematyczne. No dobra, spadamy stąd. Zaraz, co? Aż tu potrafiło przylecieć? No fajnie. I co teraz? Nie. To leci aż tam. Aha, czyli tak się mieliśmy tam dostać po prostu. Okej. No ale akurat tego nie potrzebujemy już. Ja to trochę w ogóle na skróty zrobiłem tak naprawdę. Może tutaj jednak. Jeszcze raz w takim wypadku wyślimy to w drogę. Dobra. Mokra gąbka. Fajnie, że jest. Fajnie, że nie mamy teraz co dalej z tym zrobić. Dobra, rozejrzyjmy się jeszcze raz po tym miejscu. Może po prostu nie zauważamy jakiegoś jednego tego. Jednego kowadła, czy coś w ten deseń. Ja nie przyglądałem jakoś tak wybitnie tutaj. To warto by było wiedzieć. Możliwe też, że w tym pierwszym miejscu, tam gdzie jest ten zamknięty domek, gdzie są zawiasy i myśleliśmy, że tam się nie da nic zrobić, to właśnie tam trzeba pójść i to ogarnąć. Tylko pytanie brzmi, co ma nam to dać tak naprawdę? Diament, czy co za człowiek? Co za człowiek, co za dom? <laughs> Piękny, to prawda. Wszystkie diamenty trójki takie mają. Minimum, żeby nie było. Dobra, nam nic nie daje, wolałem się upewnić tylko. Co za człowiek. Tutaj do góry coś jestem w stanie zrobić? No nie bardzo. Mam wrażenie, że tutaj powinniśmy coś jeszcze zrobić. Też mnie zastanawia ten guzik tam. On aktywuje na pewno ten przełącznik. Więc to jest stosunkowo jasne.
Okej, nieważne, kostko. To jest tam, spoko. A zaraz jakby we mnie to miało lecieć? O, faktycznie, ale to... Mogę tam przeskoczyć wtedy. Okej, dobra, spróbujmy. To może dużo nam tłumaczyć w takim wypadku. Jest w ogóle jakieś przejście. Okej, piłkę wyrzućmy. Spróbujemy jeszcze raz w takim wypadku. Czy się uda tyle polecieć. O, nie, nie, nie. To trzeba dużo lepiej zrobić. O, come on! No, ekstra! Udało się. To jest chyba to sekretne miejsce. Może nie tak bardzo ważne dla nas jednak, ale jednak. Fajnie, że udało się coś <laughs> zrobić ciekawego przynajmniej. Zastanawiam, o proszę bardzo, kolejny księżyc. Bardzo cennie wygląda. Wciąż nie wiem, do czego one nam się przydadzą, ale może w przyszłości to odkryjemy. No dobra, to by było tyle na tutaj. Myślałem, że może to ważniejsze miejsce będzie jednak. Nawet na to, że nie. Tam po środku, znaczy na dole niczego nie ma ciekawego. Jest ten martwy koleś, wiadomo, ale jego już mieliśmy okazję ogarnąć. W tym miejscu, no niestety nie widać niczego więcej, więc spróbujmy tutaj wyskoczyć po prostu. I to by było na tyle w tej kwestii. Tam do góry na pewno nie wyskoczymy w ten sposób. Mnie to zastanawia, jak tam się dostać. To musi być jakaś wyrzutnia gdzieś skądś, która nam pozwoli na dostanie się w tamto miejsce. Ale moi drodzy, tę sprawę to my sobie odkryjemy w odcinku kolejnym. Mam nadzieję, że ten wam się odcinek podobał. Jeśli tak, zostawcie subskrypcję i lajka pod tym filmem, a my usłyszymy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!